Od marca bieżącego roku w Kolbudach każdy uczeń z gminy Kolbudy mógł przyjść do kina na bajkę. Przyszedł czas na dorosłych. Od pierwszej majowej niedzieli każdy może zagościć w sali koncertowej w Kolbudach po to, aby obejrzeć swój ulubiony film. Czemu ulubiony? Bo indywidualnie na Facebooku mieszkańcy gminy mogą oddać głos na swoją propozycję repertuaru.
Otworzyliśmy na Facebooku dyskusję, na którym każdy, kto ma ochotę tam wejść, zalogować się, zaproponować. Wiem, że już pierwsze propozycje były, ale niestety te filmy, ponieważ z racji na to miejsce nie będą wyświetlane. Mówię tu, proszę Państwa, o filmach, które wywoływały sensacje w kinach. Natomiast mówimy o kinie dobrym, oscarowym, a jednocześnie o dobrych bajkach dla dzieci.
Jaką mamy technologię?
No, technologia jest w tej chwili, no, jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi o samą technologię, stara, no bo Blu-ray to wiadomo, mamy już to od kilku lat, natomiast rozdzielczość jest bardzo dobra, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc myślę, że obraz o dużej rozdzielczości przyciągnie, a dźwięk jest naprawdę znakomity. Zapewniła to amerykańska firma Sonos.
Referat kultury ciężko pracuje, aby mieszkańcom nie brakowało atrakcji i propozycji na spędzenie wspólnych wieczorów.
Uważam, że to jest fajna inicjatywa i w takiej miejscowości jak Kolbudy, gdzie nie ma zbyt wielu atrakcji, referat kultury naprawdę z, proponuje bardzo ciekawe spędzanie czasu.
W Kolbudach ostatnio się dużo dzieje. Czego jeszcze brakuje?
No, koncerty y, nie są wystarczające. Wydaje mi się, że powinno być też coś dla dzieci.
Co dzieci by chciały zobaczyć w Kolbudach?
No, dużo rzeczy, jakichś z bajek, rzeczy. Na przykład jakiś Shrek, Zygzak.
Serdecznie zapraszamy już e, za dwa tygodnie. Poranek dla dzieci. Będą to filmy między innymi Tajemnice Zielonego Królestwa lub Turbo. To zamieścimy na Facebooku i na naszej stronie internetowej, a dla dorosłych myślę, że przygodowy film również wkraczający w obręby filmu Science Tysiąc lat po ziemi, który nie był oglądany przez naszych mieszkańców, bo rozmawiałem, pytałem się. Myślę, że też będzie dobrą propozycją na spędzenie niedzielnego popołudnia.
Otwarcie kina to kolejna odsłona pomysłów mających rozszerzyć kolbudzką kulturę.
Houston, zgłoś się. Doktor Stone prosi o szybszy transport.
Polecamy również zobaczyć recital kabaretowy Artura Andrusa w Kolbudach, a także Kolbudzka Noc Kabaretowa dwa tysiące trzynaście. Oglądaj nas na Facebooku, na w w w kropka północna kropka t v, poleć nas swoim znajomym i nie zapomnij subskrybować kanału.